Odwiedź proszę dzisiaj.
Myszkę oraz misia.
Bawmy się.
Czemu nie?
Co tam u was, dzieci? Jak tam wam?
Leci!
Jeszcze raz.
Proszę was!
Na zabawę czas.
W tym niebieskim domu.
Księżyc łap z balkonu.
Kuchnia tu! Wanna tu!
Strych doceniam szczerze.
I w poduszkach pierze! Tutaj nie! Każdy się Nie zanudzi się!
Nie zanudzi się. Czeka tutaj na was nasz niebieski dom. Świetna w nim zabawa, pora zacząć ją. Drzwi otwarte.
Gotowi!
Śmiało mógł tu wejść. Już dziś.
Niedźwiedź w dużym niebieskim domu. Woda, wszędzie woda.
Hmm? O, cześć! <laughs> To wy w samą porę. Miło was widzieć. Proszę wejdźcie. O, gdzie, o, gdzie, o, gdzie jest zjawa? Gdzie, o, gdzie, o, gdzie jest zjawa? Gdzie, o, gdzie, o, gdzie jest zjawa? Gdzie?